Arkadiusz Biural, witam i zapraszam na Konecki Sport. Mieszkający w gminie Końskie Artur Krawczyk w sobotę wieczorem odniósł niezwykle ważne zwycięstwo podczas gali MMA Strife 11 w Lublinie. Galę zorganizowano w Targach Lublin, a starcie Krawczyka było jedną z walk wieczoru. Jego rywal to Francesco Morica, Włoch legitymujący się rekordem 10-8-1, mierzący 178 cm, a więc nieco wyższy od Artura. Rekord Krawczyka to 4-4. Pojedynek nie zawiódł oczekiwań, rozegrano go na pełnym dystansie, a o zwycięstwie zdecydować musieli sędziowie. Obaj zawodnicy mieli momenty przewagi, ale częściej to Krawczyk dominował rywala, zwłaszcza w parterze. Podobne spostrzeżenia mieli sędziowie, którzy jednogłośnie orzekli zwycięstwo konecczanina. Walkę można było na żywo oglądać w telewizji Republika Plus. Konecki Klub Karate Kyokushin zakończył sezon bogaty w sukcesy. Ostatnim startem dla naszego teamu był Puchar Polski Polskiego Związku Karate w Koszalinie. Nasz zespół zajął 7. miejsce w klasyfikacji drużynowej. W sumie wystartowało 16 reprezentantów koneckiego klubu, a miejsca punktowane zajęli pierwsze miejsca Natalia Cieszkowska i Aleksandra Domagała, drugie Martyna Białecka, Kacper Kurp, trzecie Adam Sielski, Michał Cieszkowski, Kacper Jabłoński oraz Jan Sikora. Trening z mistrzem to od kilku lat stały punkt programów końskich. Dzięki współpracy KSSPR i firmy Forbild do naszego miasta przyjeżdżają największe gwiazdy piłki ręcznej, by szkolić młodych adeptów tego sportu. Podobnie było w tę niedzielę. W niedzielę Koneckie Stowarzyszenie Sportowe Piłki Ręcznej zorganizowało po raz kolejny trening z mistrzem. W roli mistrzów znaleźli się ponownie zawodnicy Industrii Kielce, dwudziestokrotnego mistrza Polski. Niedziela była swego rodzaju festiwalem z piłką ręczną w Końskich. Najpierw odbył się mecz derbowy w kategorii młodzików. Około godziny 13 wystartował turniej piłki ręcznej o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Końskie, a o 15 rozpoczął się trening z mistrzem. To cykliczna sportowa impreza dzięki współpracy KSSPR Końskie, Industrii Kielce i firmy Forbild SA. Zajęcia dla najmłodszych adeptów piłki ręcznej z Końskich poprowadzili dwudziestokrotni mistrzowie Polski, reprezentanci naszego kraju oraz uczestnicy EHF Ligi Mistrzów Tomasz Gębala, Arkadiusz Moryto, Szymon Sićko i Michał Olejniczak. Zanim rozpoczął się sam trening z tymi zawodnikami, to wręczali oni puchary dla zespołów, które wzięły udział w świątecznym turnieju o Puchar Burmistrza. Najlepszym zespołem okazali się chłopcy z KSSPR-u, a oprócz gwiazd handbalu nagrody drużynom przekazywał wiceburmistrz Końskich Krzysztof Jasiński. I właśnie zastępca burmistrza oraz główny organizator wydarzenia, prezes KSSPR-u Andrzej Kos, opowiedzieli nam więcej o niedzielnych inicjatywach i samym treningu z mistrzem.
Zaczęliśmy od meczu derbowego naszego klubowego. Drużyna Młodzików KSSPR Końskie, drużyna pod wodzą Krzysia Słonińskiego wraz z chłopakami trenera Włodarskiego rozegrały mecz ligowy. Dzisiejsze spotkanie i chociaż dzielą tak naprawdę 2 lata różnicy, to super postawa młodszej ekipy, postawili się mega. Także super wielkie brawa zarówno dla drużyny starszej Krzysia, jak i chłopaków Michała.
Następnie rozpoczęliśmy turniej świąteczny o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Końskie, który trwa. Drużyny, które biorą udział, to drużyny KSSPR-u, drużyny Akademii KSSPR-u, Akademii Przysucha i Akademii Smyków oraz gościnnie Akademii SARS z Kostomłotów. Fajna zabawa, fajna atmosfera, dzieciaki rozgrywają mecze do tej pory. Niedługo turniej dobiegnie końca i wisienka na torcie to spotkanie z zawodnikami Industrii Kielce w osobach Arka Moryty, Tomka Gębali, Sićko i przyjeżdża Michał Olejniczak, a więc lada chwila dołączą do nas. Wraz z panami burmistrzami zakończą turniej, opowiedzą, rozdadzą na pewno masę autografów, opowiedzą o swoim życiu prywatnym, zawodowym, jako zawodnicy dwudziestokrotnego mistrza Polski. Zaznaczę tutaj, że te spotkania, trening z mistrzem są cykliczne dzięki współpracy z firmą Forbild, tutaj reprezentującym przez Łukasza Mączyńskiego. Te treningi się odbywają cyklicznie, atmosfera, jak słychać, mega fajna. I tyle. Fajna niedziela, fajnie, że rodzice, przede wszystkim dzieciaki, zawodnicy tak licznie do nas dołączyli, choćby dlatego, no, niedziela handlowa przed świętami wiadomo, ale frekwencja dopisała super ekstra. Dzieci jest prawie 200, super ekstra zabawa.
Niedziela z piłką ręczną w wydaniu młodzieżowym, panie burmistrzu, bo i mecz derbowy, i teraz turniej Puchar Burmistrza. Fajne inicjatywy.
Tak, bardzo fajne inicjatywy, dlatego staramy się wspierać te inicjatywy, z którymi oczywiście stowarzyszenia, kluby sportowe z terenu miasta i gminy Końskie do nas występują. Nie inaczej jest w tym przypadku. Tu gratulacje dla prezesa Andrzeja Kosa i Klubu Sportowego Piłki Ręcznej, ponieważ to jest bardzo fajna inicjatywa wskazująca, że tego typu inicjatywy są bardzo potrzebne na terenie miasta i gminy i to nie tylko w piłce ręcznej, ale praktycznie w każdej dyscyplinie sportu. Dzisiaj mamy jednodniowy turniej, za tydzień mamy dwudniowy turniej Neptuna Końskie. Mam nadzieję, że te inicjatywy będą wspierane, ale i bardzo ważnym elementem tego typu inicjatyw to jest to, że włączają się do nich rodzice, całe rodziny. Widzimy na trybunach zaangażowanie rodziców, kibicowanie. To są fajne inicjatywy.
Panie burmistrzu, pan ze sportem związany jest od maleńkości, od małego. I chcę zapytać o to, czy kiedyś były takie możliwości, by spotykać te gwiazdy sportu podczas tego typu nawet jakichś niezbyt częstych treningów.
Nie, we wcześniejszych latach, w moich latach dzieciństwa tego typu inicjatyw nie było. Tak naprawdę wzorce czerpaliśmy z telewizji bądź z oglądania meczów, które się odbywały na terenie Końskich. Przykładem jest chociażby wizyta zawodników świetnego Górnika Zabrze w Końskich, Staru Starachowice czy Legii Warszawa. Stąd czerpaliśmy jako młodzi ludzie, młodzi zawodnicy wzorce. No i oczywiście reprezentacja Polski lata 74 i późniejsze. Fajny czas, ale dzisiaj już niestety to przeszłość, a to, że przyjeżdżają zawodnicy Industrii Kielce, to jest bardzo ważny element wspierania dzieci i młodzieży, pokazywania, gdzie są te wzorce sportowe i osobowe, ale również i takie, które pozwalają na promocję piłki ręcznej w Polsce.
Tutaj też czapki z głów przed prywatnym sponsorem, bez którego nie byłoby tej inicjatywy.
Tak, generalnie Forbild wspiera od wielu, wielu lat konecki sport i podziękowania dla właścicieli, ale również dla pana Łukasza Mączyńskiego, który w sposób zaangażowany działa nie tylko na niwie piłki ręcznej, ale generalnie na niwie sportowej i włącza się w tego typu inicjatywy, czego przykładem dzisiaj będzie obecność zawodników Industrii w Końskim.
Duży sukces drużyny do lat 17 Akademii Neptuna Końskie. Młodzi piłkarze brali udział w ogólnopolskim turnieju Rado Resort Cup w Woli Chorzelowskiej w województwie podkarpackim. Rywalizując z niezwykle utytułowanymi markami, stanęli na wysokości zadania i zajęli drugie miejsce. Przez 3 dni rozegrali 9 spotkań, większość wygrywając. Turniej wygrała Broń Radom, wyprzedzając nieznacznie nasz zespół. Za najlepszego zawodnika całych zawodów uznano piłkarza Neptuna Huberta Kołodziejczyka. Damian Broniewski w czołówce po pierwszej rundzie Pucharu Europy Super Enduro. Zawody rozegrano w arenie Gliwic. Młody konecczanin sezon rozpoczyna bardzo dobrze. Jest w czołówce stawki i w kolejnych wyścigach może powalczyć nawet o miejsce na podium. Jak burza przeszedł przez kwalifikacje. W pierwszym punktowanym wyścigu zajął 10. miejsce z uwagi na kraksę. Drugi wyścig to już większa kontrola tego, co działo się w arenie Gliwic, ale i tu Broniewski zaliczył upadek. Na oczach wielu tysięcy kibiców nasz zawodnik mijał jednak kolejnych rywali i ostatecznie do mety dojechał na czwartej pozycji, co w klasyfikacji całego cyklu daje mu na ten moment 7. pozycję. W Pucharze Europy tylko jeden Polak jest na tę chwilę wyżej. Kolejny start Broniewski zaliczy w Riese w Niemczech 4 stycznia. Za nami kolejny mecz siatkarzy Fair Play. Niestety tym razem odnotowali oni ligową porażkę. Lepszy od Fair Play okazał się Aluron Wybicki Kielce. To było już rewanżowe starcie z tym rywalem. Na początku sezonu nasi zawodnicy przegrali w hali w Stępnickiej Woli 0-3. Tym razem dobrze zaczęli mecz, bo pierwszy set należał do nich. Niestety trzy kolejne padły łupem gospodarzy. Aluron CMC Wybicki Kielce, Fair Play Końskie 3-1, 21-25, 25-19, 25-19, 25-20. Kolejny mecz siatkarze Fair Play Końskie rozegrają we wtorek 17 grudnia. Ponownie na wyjeździe zmierzą się z Prokarte Sport CK Kielce. Młodzi pływacy rywalizowali w szkolnej sztafecie w Końskich. W czwartek 12 grudnia na pływalni miejskiej w Końskich zorganizowano zawody pływackie dla uczniów szkół podstawowych z terenu gminy Końskie. Udział wzięło 9 placówek. Najlepsi okazali się zawodnicy ze szkoły podstawowej w Stadnickiej Woli. Stadnicka Wola wygrała te zawody z czasem 2 minuty 29 sekund. Drugie miejsce przypadło jedynce z czasem 2 minuty 44 sekundy, a trzecie szkole podstawowej z Dziebałtowa 2:52. Nagrody wręczał wiceburmistrz Końskich Krzysztof Jasiński, a pełne wyniki znajdziecie w naszym portalu tkn24.pl. Pozostając przy pływaniu, informujemy o ważnym starcie uczniowskiego klubu sportowego Wodnik Końskie. W sobotę zawodnicy UKS Wodnik Końskie wzięli udział w pływackich zawodach ogólnopolskich Mali Mistrzowie na start w Kielcach. Dla większości była to pierwsza tego typu rywalizacja. W zawodach wzięło udział w sumie 167 uczestników, a Wodnika reprezentowało 15 pływaków. Ich wyniki publikujemy w tkn24.pl. Ostatni wodny temat, jaki chcemy Wam zaprezentować w tych wiadomościach sportowych, to relacja z zorganizowanych w piątek Mikołajek na basenie w Końskich.
W piątek 13 grudnia na pływalni miejskiej w Końskich odbywały się gry i zabawy mikołajkowe. Dzieciaki z terenu gminy Końskie miały okazję do integracji w wodzie.
Dzisiaj Koneckie Stowarzyszenie Sportu i Rekreacji na Pływalni Miejskiej w Końskich organizuje gry i zabawy mikołajkowe dla dzieci z terenu miasta i gminy Końskie. Będzie również zorganizowana pogadanka profilaktyczna, ponieważ zadanie to realizowane jest w ramach Sport to najlepsza profilaktyka 2024. Będzie skok do celu, do kółka o różnych rozmiarach. Będzie gra w siatkówkę wodną, będzie tak zwane wyławianie skarbów, jak my to nazywamy, wyścigi tandemów oraz inne atrakcje.
Każde dziecko uczestniczące w mikołajkowych grach i zabawach otrzymało pamiątkowy dyplom, medal i słodkie przekąski od świętego Mikołaja.
Zmiana trenera w GLKS-ie Fałków. Utytułowany i doświadczony trener Andrzej Dec od stycznia przejmie Gminny Ludowy Klub Sportowy z Fałkowa, który występuje w świętokrzyskiej A-klasie. Dec zastąpi na stanowisku trenera Kamila Jarząba. W czwartek zarząd klubu ogłosił nazwisko nowego trenera GLKS-u i został nim Andrzej Dec, 50-letni trener. Jako piłkarz reprezentował barwy takich trzecioligowych klubów jak Hetman Włoszczowa, Spartakus Daleszyce, Pilica Przedbórz czy Heko Czermno. Występował także w drugoligowej Koronie Kielce. Jako trener pracował m.in. na poziomie trzeciej ligi w Heko Czermno, Pilicy Przedbórz, Omedze Kleszczów, Lechii Tomaszów Mazowiecki. W sezonie 2008-2009 był szkoleniowcem drugoligowej Concordii Piotrków Trybunalski. Dec pracę w Fałkowie rozpocznie od 1 stycznia. I na koniec tego wydania jeszcze sportowe zapowiedzi. Środa 18 grudnia, godzina 19:30, mecz pierwszej ligi grupy D piłki ręcznej KSSPR Końskie kontra SMS ZPRP 2 Kielce. To ostatnie spotkanie koni w tym roku. Turniej mikołajkowy Akademii Neptun Końskie odbędzie się w sobotę 21 grudnia i niedzielę 22 grudnia. Rozgrywki najmłodszych piłkarzy trwać będą cały dzień w hali sportowej przy ulicy Stoińskiego w Końskich.
I to wszystko w tym sporcie. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.